Jak myślisz, z jakich elementów powinna składać się skuteczna strona przechwytująca tak, aby pozyskiwała dla Ciebie możliwie jak najwięcej subskrybentów na Twoją listę mailingową? Zobacz, pokażę Ci teraz kilka przykładowych stron przechwytujących. Na przykład tutaj mamy pierwszą z nich, która może funkcjonować samodzielnie w danej subdomenie lub pod konkretną domeną. Może być to również strona przechwytująca, która jest umieszczona jako jedna z zakładek na stronie fanpage na Facebooku, na przykład taka strona. Może to być również taka oto strona przechwytująca, gdzie nie ma formularza zapisu, tylko jest przycisk odsyłający do formularza zapisu. Czy też na przykład taka strona przechwytująca. Jak myślisz, co łączy te wszystkie strony przechwytujące? Otóż zwróć uwagę na kilka bardzo istotnych elementów. Jeżeli chcesz, aby Twoja strona naprawdę pozyskiwała mnóstwo subskrybentów dla Ciebie na Twoją listę mailingową, to musi się ona składać z trzech bardzo ważnych elementów, czyli z nagłówka, który ma skupiać uwagę osoby, która wchodzi na Twoją stronę przechwytującą, czyli nagłówek ma zwrócić uwagę, ma zachęcić daną osobę do zapoznania się z resztą treści, z resztą materiałów. Poza tym na stronie przechwytującej musi być formularz zapisu na listę mailingową lub też taki oto przycisk odsyłający właśnie do formularza zapisu na listę mailingową, który pojawia się w formie okna pop-up. I trzecim takim najważniejszym elementem na stronie przechwytującej jest wezwanie do akcji, czyli na przykład tak jak tutaj mamy na przycisku tak, pobieram je natychmiast. Wezwanie do akcji może brzmieć również przykładowo: pobierz teraz darmowy raport, zapisz się teraz, aby odebrać bezpłatne wideo, dokonaj subskrypcji, aby otrzymać bezpłatny dostęp do systemu. Strony przechwytujące tak naprawdę występują w różnych formach, czyli może to być tak zwana strona lądowania, może być to tak zwana strona squeeze page, może to być squeeze page z wideo, z tekstem, przeróżne formy. Natomiast zadaniem każdej z takich stron jest pozyskiwanie subskrybentów na listę mailingową. I tutaj oczywiście możemy dodać również podtytuł, można dodać na przykład jakieś teksty, informacje zachęcające do zapisu na naszą listę mailingową, związane oczywiście z naszą ofertą, z tym, co chcemy później komuś dać, sprzedać, czy jaki jest cel naszej listy mailingowej. Warto również dodać jakiś bonus gratis w zamian za to, że ktoś zapisze się na naszą listę mailingową. Warto dać takiej osobie coś wartościowego, na przykład książkę, na przykład swój jakiś raport na temat związany z Twoją listą mailingową, z tym, co chcesz później tej osobie przekazać za pośrednictwem swojej listy mailingowej, czyli na przykład jakąś skuteczną strategię biznesową.
cokolwiek. Warto również pamiętać, jeżeli chodzi o strony przechwytujące, o tym, że tak naprawdę nie ma idealnej strony przechwytującej, która będzie świetnie działała dla każdego człowieka. Nie ma czegoś takiego. Tak jak niektóre firmy oferują gotowe narzędzia i twierdzą, że ich strony przechwytujące są najskuteczniejsze. Okej, dla jednej osoby mogą być skuteczne, dla drugiej niekoniecznie. Jeżeli przykładowo taką samą stroną przechwytującą posługuje się duża grupa osób i promują tę stronę przechwytującą w tym samym miejscu, na przykład na Facebooku, i kierują na przykład reklamę do tej samej grupy docelowej, to automatycznie taka strona przechwytująca staje się mało skuteczna. Także tak naprawdę najlepiej jest tworzyć swoje własne strony przechwytujące i przede wszystkim je testować. Każdy z elementów testować. Zobacz, czasem nawet kolorystyka tekstu ma wpływ na to, czy ktoś się zapisze na Twoją listę, czy nie. Kolorystyka przycisku odsyłającego do formularza zapisu, czy też umieszczonego bezpośrednio pod formularzem zapisu na listę mailingową ma wpływ na to, czy ktoś zapisze się, czy nie. Ma wpływ na to, jaka jest skuteczność Twojej strony. Takie drobne elementy, kolorystyka, czcionka, wielkość czcionki może spowodować, że ta różnica w kwestii zapisów na Twoją listę mailingową może być olbrzymia. Także najlepszym rozwiązaniem jest tworzenie swoich stron, testowanie ich. Jeżeli dana strona słabo konwertuje, używasz innej albo zmieniasz coś na tej samej stronie. Warto robić tak zwane split testy, o czym też powiem w innych nagraniach wideo, dzięki czemu możesz się dowiedzieć, która strona jest najskuteczniejsza. Pytanie tylko, jak takie strony przechwytujące tworzyć, gdzie je tworzyć, w jaki sposób, ile to kosztuje. I tutaj jednym z takich dobrych rozwiązań, według mnie dobrych rozwiązań, jest firma All in One Profits, która daje świetne narzędzie właśnie do tworzenia stron przechwytujących, stron sprzedażowych i różnego rodzaju innych stron, których potrzebujesz dla swojego biznesu. I to narzędzie jest dostępne w ramach abonamentu za dwadzieścia dolarów miesięcznie, gdzie nie masz żadnego limitu, jeżeli chodzi o liczbę generowanych, tworzonych stron. Każdą z takich stron możesz wygenerować na wiele przeróżnych sposobów. Każdy z elementów na takiej stronie możesz zmienić. Czyli dostajesz narzędzie do generowania stron, do tworzenia od podstaw. Masz przykładowo czyste tło i umieszczasz tam co chcesz. Masz narzędzie do wstawiania przycisków, masz narzędzie do wstawiania tekstów, nagrań wideo, innych elementów, albo też masz gotowe szablony, które możesz wykorzystać, które możesz w dowolny sposób przerobić. Każdy z elementów w bardzo łatwy sposób można przerobić. Wystarczy kliknąć na przykład na tytuł, który masz standardowo zapisany w danym szablonie i zmieniasz tekst na swój własny, zmieniasz czcionkę tego tekstu, kolorystykę, wielkość, dosłownie wszystko możesz na tamtych stronach zmienić. dwadzieścia dolarów miesięcznie, nielimitowana liczba stron i oprócz tego mnóstwo innych narzędzi w ramach abonamentu otrzymujesz, bo otrzymujesz również hosting, autoresponder, i wiele innych narzędzi marketingowych, które są po prostu konieczne w biznesie rozwijanym w internecie. Także jeżeli chcesz zapoznać się z ofertą, chcesz dowiedzieć się więcej na temat firmy All in One Profits, to pod tym nagraniem wideo kliknij link, zapisz się na listę mailingową. Za chwilkę otrzymasz na swoją skrzynkę e-mail więcej informacji. Także pozdrawiam Cię serdecznie, sprawdź tę ofertę, bo warto.